Cześć, siemanko, z tej strony PropsGamer, witajcie w kolejnym odcinku z gry Need for Speed Underground 2. I pewnie zastanawiacie się, co ja w ogóle robię. Otóż zmieniam pojazd. Dlaczego? Myślałem, że ten odcinek będzie o suwach, ale niestety nie. Niestety nie, widzowie. Coś się zrąbało. Dokładnie jeszcze nie wiem co, ale za chwilę postaram się to ogarnąć. Za chwilę wam wszystko pokażę. Miałem, jak gdy powiedzieć, te imprezy specjalne dużo, ich było na mapie i nagle mi wszystko zniknęło. I mi został tylko właśnie jeden wyścig. Myślę, znaczy, nie jestem pewny, ale chyba to właśnie nasz ostatni wyścig i zakończenie gry w tym odcinku. Tak. Tak szybko. Ja sam tego właśnie się nie spodziewałem, miałem tyle jeszcze pomysłów na odcinki. Gra pisze, że ukończono w 65%, to ja nie wiem, o co chodzi, czemu tak jest. Ale nic, zobaczymy o co chodzi w tym. Jedziemy właśnie w te miejsce. No ogólnie co? Co mogę powiedzieć? No <laughs> jak sami widzicie. <laughs> Gra jak na grę z tamtych lat jest naprawdę, można powiedzieć, nie dobrą grą. Nie może świetną, ale dobrą grą. I na pewno chcę polecić ją właśnie wam, innym, żebyście po prostu w nią zagrali i poczuli się jak osoby właśnie z tamtych lat. Bo wiadomo, grafika jakoś nie powala. W tamtych czasach to może wiecie, robiło furorę, wow, ale grafika super. No, ale wiecie jak to jest. No to zobaczymy właśnie, co to wyjdzie z tego. Nawet kurde, nie zdążyłem odkryć jeszcze warsztatów wszystkich tych sklepów tuningowych, bo jeszcze jeden jakiś został. Albo dwa nawet. No dobra, ale to już nic, trudno. Zobaczymy, o co chodzi. Tor. Nagroda 10 tysięcy. Ale dystans długi. To kurde, ile to okrążeń będzie? Zobaczcie.
Kelab, Keleb, od Keleb. No. Chyba właśnie tak myślę, że już koniec z nami.
Yeah, big deal. It was one race.
<laughs>
It ain't gonna happen again. You can't do that. We have a deal. Look, just give me one more chance.
Okej.
I can take it.
Niestety nie znam angielskiego, ale trochę się boję, powiem wam. Wow, rzucił telefonem. Co jest? Po co w ogóle on na samochodzie stoi?
You're nothing but bad luck. I took you out once, and I'm gonna do it again.
<laughs> Co jest grane?
I'm calling you out right here, right now. Everything on the line. You down or what?
No można powiedzieć, że delikatnie się zesrałem. <laughs> Ale zobaczymy. Wow, niezłą furę ma. Ale zobaczymy właśnie, jak nam to pójdzie. O kurde, ale szybki samochód ma. 5 okrążeń. No to czyli kurde, już po nas, widzowie. Już po nas. 5 okrążeń, ale będzie męczarnia. Będziecie musieli to niestety zobaczyć wszystko, co tu się <laughs> odwala. Nie wiem, co przez te 5 okrążeń będę mówił. O czym. Jak widzicie, kurde, jest bardzo blisko. Ja będę musiał jakoś bliżej samochodów się jak gdyby zbliżyć, żeby jak najszybciej ulepszyć właśnie te nitro, doładować sobie. Co on, gdzie on pojechał? A jakiś skrót ma. Czy to może my mamy skrót? Nie, no jest daleko już w tyle. Ale ja nadal jest, kurde, można powiedzieć, że groźnym przeciwnikiem dla nas. Ponieważ no 5 okrążeń on jeszcze może to nadrobić. Szczególnie, że ja jeszcze mogę w coś walnąć. Jak sami widzicie. Salto jeszcze zrobię? No pewnie, czemu by nie. No proszę, kurde. Ale on chyba też walnął w tą taksówkę, którą my skasowaliśmy, więc <laughs> można powiedzieć, że jest remis. Tutaj też ostry, kurde, zakręt. No i to będzie masakra, masakra, można powiedzieć. Bo inaczej tego się nie da określić. Tędy mogę przejechać? Mogę też. Dobra. Na razie jest daleko w tyle. Myślałem, że to będzie trudniejsze, ale no lepiej nie krakać, lepiej nie krakać. <laughs> Po prostu jechać przed siebie.
Czemu mi się nitro nie doładowało? No, zmiana muzyki i kurde lecimy. Ajajaj. O kurde, mało brakowało. Tam kurde mogłem tamtą drogą pojechać. Aj. Nie zwróciłem uwagi. Ale wiecie, z każdym okrążeniem powinno mi iść coraz lepiej, tak mi się wydaje. No niestety już musimy się pożegnać. Będziemy się widzieć w kolejnym, można powiedzieć, serii, w kolejnej. Ale to kurde będzie monotonne, można powiedzieć. Kurczę, 5 okrążeń aż. Nie jestem po prostu w stanie kurde, tego ogarnąć. Dobra, na razie mamy już doładowany prawie pasek do pełni. Tam mogłem pojechać tym tędy, kurde, czemu ja wybieram zawsze dłuższą drogę? Mimo że on też wybrał tą dłuższą, ale kurde, tutaj skrót był. Najgorsze to właśnie tutaj te zakręty są. Jak będzie jakaś fajna prosta, to właśnie jego wyprzedzimy. Musimy te nitro zużyć i kolejne, kurde, nazbierać na kolejne nitro. Tutaj jest fajna prosta. Tutaj trochę użyjemy jego. No. Mało brakowało, kurde. Teraz pojadę bardziej tędy. O. O właśnie, tędy lepiej. On też wybrał tamten pierwszy skrót, co my jechaliśmy. Znaczy to nie skrót, tylko dłuższa trasa trochę. O kurde, jeszcze dwa okrążenia. Czyli ten odcinek można powiedzieć, że będzie bardzo, bardzo krótki. Tego to ja się nie spodziewałem, że to już koniec serii. Strasznie szybko. Na szczęście nie może mnie dogonić, ale też nie mogę jakoś się jego za bardzo pozbyć. Strasznie mnie kurde na ogonie siedzi.
O, tędy o wiele lepiej jest. No ale kurde, też niebezpieczniej. O, widzicie, jak teraz się rozpędziłem? Aż za mocno. Kurwa, nie blokuj mnie. Ja pierdolę. Trzecie okrążenie. Kurczę. Aż się spociłem. No to co, kolejna kurde seria to będzie Need for Speed Most Wanted z 2005. Wkrótce. Od razu kurde postaram się jak najszybciej po tej serii ogarnąć kolejną serię. Raczej na pewno ogarnę, bo nagrywam kurde z <laughs> kilkumiesięcznym wyprzedzeniem, kurde, zanim wstawię, to ja wcześniej o wiele nagrywam. Więc powinno mi się udać. No i tutaj źle znowu wybrałem, bo mogłem tam pojechać. Dobra, czwarte okrążenie. Za chwilę koniec męczarni. No i za chwilę też koniec serii, no. Czyli kurde, tam gdzie zaczęliśmy, tam zakończymy. Na lotnisku. Znaczy ogólnie jeszcze nie wiem, gdzie w ogóle się odrodzę po tym wyścigu. Czy tam, kurde, w tych... tym. Kurde, zapomniałem. No, w tych dokach. Gdzie tam te statki, czy po prostu... Nie, no raczej tam, bo jak tam pojechałem, no to tam będę. Ale fajnie się rozpędziłem. O kurde. No i znowu przywaliłem. Przywaliłem. Zobaczcie, jak lecę. No nie, tylko nie mówcie, że na dachu wyląduję.
Kurde, nie mówcie, kurde, łeb w łeb idę już z gościem. Oj tak. Kurde, nie. Dobra, to jeszcze jedno okrążenie będzie. Będzie końcówka. Ogólnie zachęcam do zostawienia łapki w górę, do subskrypcji, do komentowania. Dajcie znać, jak wam, kurde, seria się spodobała. Pewnie masakra. <laughs> Wiecie, samo dopiero uczę się nagrywać to. To nie jest takie proste, hop siup. No i koniec. Jeszcze jedno tylko okrążenie i papa. I na pewno wygram, to nie ma szans, że teraz coś zwalę. Muszę po prostu bardziej się skupić na jeździe, a mniej na gadaniu. <laughs> Kurde, zacząłem ogólnie tą serię w 2021 roku, a kończę w 2023. <laughs> To nieźle, a może w 2022 zacząłem, a kończę w 2023. No to nieźle, co? <laughs> No to jest ładnie, no prawie ładnie. Ło kurde, mało brakowało. No właśnie, właśnie, kurde, miałem już nic nie walnąć, tylko nie dachuj, nie dachuj, nie dachuj. Dobrze, dobrze. Nie dachuj, kurde, nie dachuj. Ja pierdzielę. Jeszcze jadę, no kurde, serio. Na ostatnim okrążeniu, no jak wstać? Nie wierzę, że to przegram. No kurde, znowu? Co ja, Spider-Man jestem? No nie wierzę, jeszcze bokiem może. O Boże. To jak tu zaraz koniec ten wyścigu.
Tak, udało się. Wziąłem jego, obróciłem. I teraz mam delikatną przewagę, można powiedzieć. Tak. Udało się. Ledwo, ale się udało. 10 tysięcy. W sumie już nie wiem, po co ta kasa. Tutaj jeszcze cutscenkę. O, jakie laski dwie fajne. Czyżby to siostry? No, teraz wszystkie laski nasze. A on, kurde, pod latarnią wylądował. O, wow, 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 wow. Co tu w ogóle się dzieje? Need for Speed Underground 2. O kurde, ale emocje. Jak na grzybobraniu. Gratulacje. Ukończyłeś grę, wszystkie ulepszone mechaniczne oraz stylistyczne zostały odblokowane w trybie szybkiego wyścigu w świecie gry. Nie masz już żadnych wyścigów do przejścia. Wróć do garażu i zagraj ponownie w poprzednie wyścigi. No jak widzicie, koniec już. Nadal można się ścigać solo na przykład, czy tam coś. Myślałem, że jakiś może pojazd odblokujemy, czy coś, ale jak widać nic. Nie wiem, ile ogólnie czasu nagrywam, ale bardzo szybko. Nie wiem w ogóle. Ostatnio sporo też kasy wydałem do tego suwa. Liczyłem, że właśnie, kurde, że jeszcze suwem pojeżdżę. Jakieś odcinki ponagrywam, ale niestety, no już koniec. Czyli jak to wygląda? 65% ukończone, no. Tak jak widzicie. Nawet zobaczcie, czekaj, o czym wam mówiłem. O tym. Wschodnie Coal Harbor. I zachodnie Coal Harbor. Ja nawet nie odkryłem jeszcze. <laughs> 94 odblokowanych części. No właśnie. Ale ogólnie fajnie było. Bardzo grę polecam dla osób, które właśnie chcą zacząć swoją przygodę z Need for Speed. Najlepiej właśnie od tych starych zaczynać, potem sobie po kolei grać w coraz nowsze, żeby wczuć się w ten w ogóle klimat cały. No i chyba już więcej nie będę tu nic gadać zbędne, wiecie sami za bardzo. Wiecie, jak to jest ze mną. Nie umiem rozmawiać. <laughs> No to co, żegnamy się i widzimy się. Mam nadzieję, że się zobaczymy jeszcze w kolejnych seriach. No to co, trzymajcie się, cześć.